Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część 223. Świetlista ewolucja. Drzewo kornowca. Wspaniała roślina, która nie rodzi może owoców, a całe jej życie polega na stopniowym rozroście kulistej korony, jednak dla społeczeństwa mgławicznego, jak i tego z Ikrahan, jest ważna ze względu na płyn, który pozyskiwany jest z guza koronnego, w którym znajduje się główna jednostka życiowa rośliny. Żywica owa bowiem jest jedną z niewielu substancji pochodzenia roślinnego, którą można przetworzyć i wykorzystać przy produkcji świec, jak i oleju do nasączania tkanin pochodniowych. Z czasem jednak odmiany hodowlane, jak i te dzikie, stopniowo zaczęły zmieniać skład swojej krwi, przez co świece paliły się szybciej, a pochodnie czasem nawet nie chciały się zapalić. Po rozmowie z przedstawicielem natury okazało się, że proces ten związany jest z reakcją łańcuchową, która z kolei ma związek ze zmianą składu atmosfery oraz gleby. Demony zaczęły pracować nad zmodyfikowanymi nawozami stworzonymi w oparciu o dane sprzed kilkuset lat, aby dostarczyć roślinom składników w odpowiedniej proporcji. Alchemicy, którzy nie zostali do tego zadania oddelegowani, skupili się na stworzeniu specjalnych aromatyzatorów, mieszanek alchemicznych, które umieści się w starych filtrowniach powietrza z czasów wojny z jaszczurami, aby zmienić strukturę powietrza. Wszystkie testy, próby i symulacje niestety zakończyły się niepowodzeniem i nawet konsultacja z bardziej rozwiniętymi rasami nic nie wniosła do problemu. Według Jucherów jest to nieunikniony proces ewolucyjny, który albo będzie nieodwracalny, albo powrót do poprzedniego stanu może zająć setki lat. Czas zacząć pracować nad alternatywą dla oświetlenia świecowego. A więc tak. Jako wiadomo, że natura cały czas ulega ewolucji, zmienia się, ulega restrukturyzacji i niektóre rośliny się dostosowują, niektóre rośliny umierają, niektóre zwierzęta są w stanie przetrwać, niektóre poprzez ewolucję, a raczej zbyt wolne tempo ewolucji po prostu muszą odejść z tego świata.
Tak jak na przykład pandy, które są niedźwiedziami, są niebezpieczne, ale jedzą bambus. Tak samo właśnie w mgławicy, ze względu, że świat się zmienia, tak jak parę odcinków wcześniej była mowa o tym, że atmosfera się rozrzedza i stworzyli specjalne jednostki kosmiczne, które tą atmosferę z powrotem zagęszczały, no to skoro zmienia się już struktura i gęstość atmosfery, w związku z tym zmienia się ilość powietrza. Jeżeli zmienia się ilość powietrza, to zmienia się ilość energii, którą generują rośliny. Co za tym idzie, same rośliny się zmieniają, gdy ulegają rozpadowi. Rozkładają się na inne czynniki podstawowe, przez co gleba też powoli zaczyna mieć zupełnie inny skład. Mimo że podobny, ale albo w innych proporcjach, albo zupełnie inny, czyli mimo na przykład, że ziemia była bardzo żyzna, to po kilkuset latach, jak nie tysiącach, może się okazać, że ta żyzna gleba okaże się być tak średnio żyzna, a któraś gleba, która gdzieś tam istnieje, okaże się, że przeewoluowała i będzie nową, najżyźniejszą glebą. Tak samo jest właśnie w tej sytuacji. Nawozy. Prawdopodobnie trzeba było setki lat nawozić te gleby, co by było bardzo nieopłacalne finansowo dla głupich świec. Głupich, nie głupich, tak? Ale byłoby to nieopłacalne. Aromatyzatory, czyli jak nie inwestycja w glebę, tak inwestycja w powietrze i próba nasączenia roślin starym powietrzem, jakby to powiedzieć, też nie przynosiła skutku. No, współczesne rasy technologiczne, czyli jucherowie, jaszczury, ludzie z nowej ziemi, tak? Teoretycznie można powiedzieć, że mają technologię, która by pozwoliła na terraformację gruntów, na przykład jaszczury, tak, i jucherowie, jednak terraformacja, czyli stworzenie czegoś od zera, a genetyczna modyfikacja rośliny, która już istnieje, to trochę inna historia. Dlatego te drzewa, które już są, nie da się ich zmienić. Nawet jeżeli chciałoby się, to po pierwsze zajęłoby to wiele lat, żeby znaleźć odpowiedni składnik, szczepionkę, która by zmieniła genetykę tej rośliny. I ona dopiero po kilkudziesięciu, kilkunastu latach, jak nie dłużej, w mgławicy, przyjmując, że tam szybciej wszystko rośnie, by to zajęło. A wyhodowanie nowej rośliny, no to też bawienie się w ta GMO, tak, prawda? Więc na chwilę obecną, mimo że wszystkie rasy są bardzo zaawansowane technologicznie, te żyjące w kosmosie, to nie mają takiego prostego rozwiązania, dlatego demony chyba z 12 lat, z tego co pamiętam, napisałem w chronologii, eksperymentowały z tym, to nawet tyle czasu nie starczyło, żeby uzyskać odpowiedni efekt. Czyli wyobraźcie sobie, że przez 12 lat minus tam początek, kiedy dopiero zaczęli nad tym pracować i eksperymentować ze składem, Czy powiedzmy przez 10 lat nawozili drzewa i okapcali je specjalnym aromatyzerem. I nic to nie dawało. Swoją drogą, tak wygląda drzewo kornowca. Kornowca? Kornowiec? Dobrze powiedziałem? Tak, drzewo kornowca. Żebyście wiedzieli, jak wygląda. Wygląda trochę jak drzewo życia, ale to jest kornowiec, a nie drzewo życia. Także myślę, że w tym odcinku to by było na tyle, skoro i tak światło na monitorze zgasło. Do następnego.